Ulicy zauważyłem czyścibuta. Proszę popatrzeć, jak on to robi. <laughs> Zanikający u nas w ogóle niedostępny już rzemiosło, a tutaj czyścibut. No i panie handlują oczywiście różnego rodzaju błyskotkami wszędzie tych handlarzy, a tam jak dużo tych pań wszędzie sprzedają, co tylko można. Przechodzę na drugą stronę, bo chcę koniecznie sfilmować jeszcze gmachy rządowe. Oni bardzo lubują się we flagach, proszę, o, tam flaga meksykańska, tam musi być jakiś gmach rządowy, ten wielki gmach, bo flaga meksykańska widzi. A dalej jest hotel Orla. Pan reguluje ruchem. Na środku pan policjant reguluje ruchem, bo w wąskich uliczkach to jest dużo. A i proszę popatrzeć, uliczka, na której stoją donice z kwiatami. O, donice z kwiatami. Bardzo dbają o zieleń. To trzeba im przyznać, że na ulicach Śródmieścia dużo kwiatów. No i pan policjant sprawnie kieruje ruchem. No i wszędzie to ciekawa, piękna roślinność. A tutaj jak się rzeka, no, jakie wysokie palmy, o, do nieba sięgające przy kościele.